Cześć, z tej strony Marek. Dzisiaj znajdujemy się w autosalonie marki Mazda. Salon nazywa się Andorra i położony jest w Krakowie przy ulicy Wielickiej. Dla wszystkich zainteresowanych link do strony tego właśnie autosalonu umieściłem w opisie filmu. Jak dobrze widzimy, przed nami stoi elegancki gość. Myślę, że można tak powiedzieć, patrząc na model Mazdy 6. Nadwozie typu kombi, dokładniej Sport Kombi. Jest to model z najnowszej linii samochodów spod świetnie rozpoznawanego znaku Mazdy, wyposażonej w technologię Skyactiv. Czym jest Skyactiv? Jednym zdaniem jest to lekkość, moc, siła, dynamizm i bardziej ekonomiczne zużycie paliwa. Po wszelkie szersze objaśnienia terminu oraz zagłębienie się w temat zapraszam na stronę producenta. Kilka krótkich podstawowych faktów odnośnie tego modelu. Jest to jednostka wyposażona w silnik o pojemności 2 litrów i mocy 165 koni mechanicznych. Posiada automatyczną skrzynię biegów, a średnie spalanie kształtuje się na poziomie 6 litrów paliwa na 100 km. Wersja wyposażenia przedstawionego tu modelu to skyENERGY. Krótki obraz tego, co konkretnie m.in. model zawiera, znajdziecie, oglądając dalej prezentację. Zapewne nie odkryję Ameryki, jeżeli powiem, że moim zdaniem ta Mazda wyposażona jest naprawdę bardzo bogato. Dodam jedynie, że prezentowany model kosztuje około 119 tysięcy złotych. Zostawiam Was zatem na chwilę przyjemnego oglądania tego samochodu bez mojego dalszego komentarza.
Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja przybliży Wam choć trochę ogólny charakter oraz wygląd tego modelu. Tym samym oznacza to, że powoli zbliżamy się do końca dzisiejszego spotkania z Mazdą 6 Sport Kombi. Myślę, że było bardzo interesująco. Jak zwykle zapraszam do oglądania moich pozostałych filmików. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.